Znajdujemy się na terenie Harcerskiego Ośrodka Obozowego Lubianka Hufca ZHP Starachowice. Właśnie w trakcie jest gra fabularna Cichociemni, organizowana po raz drugi już na terenie naszego ośrodka. Pomysłodawcą jest jeden z naszych drużynowych. Tak jak Państwo widzicie, poprzebierane dzieci, epoka II wojny światowej, strach, konspiracja, kawiarenka, seniorzy, zuchy, harcerze. Wszyscy, myślę, świetnie się bawią. To taka nowa forma pokazania historii, bo przecież tutaj właśnie na tej ziemi, bardzo niedaleko, dwóch cichociemnych stworzyło oddziały partyzanckie Nurta i Ponurego i myślę, że ta historia w ten sposób przekazana młodzieży lepiej do nich dotrze.
Pomysł na grę zrodził się z mojego zainteresowania partyzantką tego regionu. Jan Piwnik Ponury to jeden z najsławniejszych cichociemnych w tym kraju i dlatego postanowiłem, że zainspiruję młodych ludzi do odgrywania ówczesnej rzeczywistości, wojennych realiów. Wykorzystujemy rekwizyty z tamtych czasów, broń, stroje, kostiumy oraz staramy się ukazać miasto w czasach okupacji niemieckiej. Hufiec Starachowice jest jedynym organizatorem i wraz z Instytutem Pamięci Narodowej oraz Muzeum Historii Polski w tym roku robimy już drugą edycję tej gry. Uczestników jest znacznie więcej niż w tamtym roku i mamy nadzieję, że z roku na rok ta gra będzie coraz większa i będziemy ją poszerzać o nowe elementy.
Na moim punkcie jest wywiad. Zadaniem wszystkich oddziałów jest opisanie i zdanie raportu na temat obiektów oraz gdzie znajdują się skrzynie z dokumentami cichociemnych. Jeżeli mi zdadzą taką relację, taki raport, muszą wykraść te dokumenty i przynieść mi i za to mają nagroda. Niestety te wszystkie skrzynie są strzeżone przez gestapo, więc jest to w miarę ciężkie zadanie.
No tutaj harcerze sprawdzają swoje umiejętności z zakresu komunikacji radiowej, w tym przypadku alfabetem Morsa. Odbierają i nadają komunikat do stacji zdalnej, próbując się przekazać jakąś krótką wiadomość.
Właśnie tutaj przeprowadzamy rutynowe akcje patrolowe Gestapo. Musimy zapobiec rozszerzeniu się komórek partyzanckich, które właśnie były tutaj rozmieszczone dzisiaj w nocy. Oczywiście nasz zwiad i nasze oddziały jak najbardziej infiltrują oddziały partyzanckie. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby zniwelować właśnie ten zrzut.
Tutaj na punkcie jest tor szkoleniowy cichociemnych. Patrolowi razem z patrolami mają za zadanie przebyć pajęczynkę oraz przeplatankę, po czym stoją sobie i klęcząc oddają strzały do tarcz.
Dziękuję za zaproszenie Hufcowi Starachowice ZHP, który organizuje grę terenową w dniu dzisiejszym tu nad Lubianką, nad naszym zbiornikiem wodnym, który znajduje się w Starachowicach i który upiększa ten teren. A harcerze zawsze dbali o to, żeby tu był ład i porządek i żeby tu się dobrze działo. Jestem im za to wdzięczny i dziś cieszę się z tego spotkania na Lubiance.